O mateczko, już trzeba się budzić, no chodź, Lejla. Chodź już, dzieci tu stoją pół godziny, a ty tu śpisz, wiesz, że to jest głupie. Dobra, to weź otwórz. Ja będę siedzieć przy stole i będę czekać. Okej. Dzień dobry, Małgosiu. Cześć, Alanku. Cześć, Kasiu. Cześć, Magda. Posłuchajcie. Dzisiaj będziemy robić coś z przedmiotów. Każdy będzie miał takie coś na stoliczku. Dobrze, musicie coś z tego stworzyć. Ja pewnie stworzę. O, co to? Ale ładne. Powieś na swoją szatnię. Na wieszaczek w szatni, przepraszam. Ja pewnie będę miała. Tak, latarkę. Bardzo potrzebuję do biurka. Przepiękna, bardzo mi się podoba. Bardzo ładna, szara. Nawet dodała kolor. Dam ją do szafki. Ciekawe, co ja zrobię. Pyk. I ja zrobiłam obrazek. Ale ładny. Bardzo ładny, kochanie. Bardzo nam się podoba, prawda, Lejla? Tak, prawda. Bardzo piękny. Przepiękny, normalnie się zaraz popłaczę. Normalnie się zaraz popłaczemy. Oh my god, jakie to słodkie. Damy to do szafki. Ciekawe, co ja zrobię. Pyk. Krzesło do mojej kuchni, ale ładnie. Przepięknie, bardzo mi się podoba. A ci, Zuzia? Też mi bardzo przepiękna. Przepięknie normalnie, prawda? Aż zeszłaś z krzesła. No tak, to usiądę jeszcze raz. Dobra, teraz pyk. Dobrze, dzieci, przerwa, do zobaczenia.